Woda pod posadzką w garażu podziemnym. Woda pod posadzką może być przyczyną i najczęściej jest przyczyną zniszczeń tynku ścian działowych i ścian zewnętrznych. W okolicy windy, w okolicy klatki schodowej widzimy zniszczenia, zawilgocenia tynku, zniszczenia powłoki malarskiej, odstający tynk, tak do wysokości mniej więcej 35-40 cm. Wszystko to spowodowane jest przez wodę, która znajduje się w hali garażowej pod posadzką i pod tą posadzką, również pod ścianą działową, przedostaje się do wnętrza klatki schodowej i nawilża tynk właśnie tam. Także pytanie o zniszczenia tynku w garażu podziemnym zaczynają się od jednego pytania. Jaki rodzaj posadzki mamy w garażu podziemnym? Posadzkę wylewaną jako jednolita warstwa razem z płytą fundamentową albo ze stropem, jako jedna gruba warstwa, monolit, czy też jest to posadzka wylana jako osobna, dodatkowa warstwa betonu. Teraz pojawia się pytanie, jak rozpoznać, jaki rodzaj posadzki mamy na naszym garażu. Otóż najłatwiej jest oczywiście pójść do garażu i rozejrzeć się dookoła siebie. Jeżeli widzimy takie nacięcia, tak zwane dylatacje skurczowe, takie pola betonu o rozmiarach mniej więcej 4 na 5 metrów, 4 na 4 metry, to są właśnie pola posadzki wylane jako warstwa dodatkowa na płycie fundamentowej, czyli mamy dwie warstwy betonu, czyli z dużą pewnością możemy stwierdzić, że pomiędzy tymi dwoma warstwami betonu jest woda i woda ta może rozpływać się po powierzchni całej płyty fundamentowej, czyli po całej powierzchni garażu. Przenieśmy się w czasie. Jesteśmy na budowie budynku wielorodzinnego z garażem podziemnym posadowionego na płycie fundamentowej. Oglądamy właśnie kompletnie zalaną i równie kompletnie nierówną powierzchnię płyty fundamentowej, na której za jakiś czas zostanie wylana równa posadzka, a woda będzie mogła się rozpływać właśnie po takich nierównościach płyty fundamentowej, docierać do ścian działowych i do tynku ścian wewnętrznych w tym garażu. Proszę zwrócić uwagę, jak bardzo ta powierzchnia jest nierówna. Są kałuże. Te kałuże to są miejsca, w których również w przyszłości będzie mogła stać woda.
Tam na wprost po prawej, gdzie jaśniej będzie rampa wjazdowa, a tutaj kolejna kałuża. Skoro już wiemy, jak wygląda powierzchnia płyty fundamentowej w garażu podziemnym jeszcze przed wylaniem posadzki, po której będziemy chodzić i jeździć samochodami, zajrzyjmy na chwilę na klatkę schodową. Na klatce schodowej jest już wylana posadzka, na której w przyszłości będą leżały kafelki. Po prawej stronie widzimy ścianę działową z bloczka betonowego dzielącą halę garażową od klatki schodowej. Mur to jest oczywiście bloczek betonowy i bloczek silikatowy. Jak widzimy, bloczek silikatowy jest dosyć mokry, bo stoi na mokrej, właściwie w kałuży, powierzchni płyty fundamentowej. Łatwo sobie wyobrazić, co się stanie z tynkiem zaaplikowanym na taki mokry mur. Tak, ten bloczek jest całkiem mokry. A po lewej stronie mamy szyb windy. Oczywiście winda jest jeszcze nie zainstalowana. W szybie windy stoi woda, czyli mamy przeciek. A skąd ten przeciek? Ano właśnie z powierzchni płyty fundamentowej, spod posadzki, czyli ta woda, która w garażu stoi w formie kałuży, przepływa pod posadzką na klatce schodowej i spływa sobie do naszego szybu windy. Ten proces przecieku z hali garażowej przez ścianę działową pomiędzy halą garażową a klatką schodową będzie się odbywał również już po oddaniu budynku do użytku. Jak woda wpływa pod posadzkę w garażu? Otóż tych dróg przedostawania się wody pod posadzką jest co najmniej kilka, ale ja dzielę je na dwie ogólne grupy. Pierwsza grupa to jest woda gruntowa z zewnątrz budynku. Druga grupa to jest woda, która jest już na terenie budynku, na powierzchni posadzki i dopiero później z powierzchni posadzki wlewa się pod posadzkę. Zaczynamy. Pierwszy rodzaj przecieku wody gruntowej do wnętrza garażu podziemnego to nieszczelny styk roboczy pomiędzy płytą fundamentową a stojącą na nią ścianą. Styk roboczy ściany i płyty fundamentowej uszczelniamy oczywiście w technologii iniekcji ciśnieniowej. Drugi rodzaj przecieku to woda wlewająca się do garażu przez rampę wjazdową. Posłuchajmy.
Dobra, kostka brukowa. Fatalnie.
Dlaczego?
Dlatego, że płynie woda i po kostce, i pod kostką. Proszę zobaczyć, że jakieś 1,5 metra od odpływu liniowego kostka jest wilgotna.
No jest.
Już tłumaczę, o co chodzi. Otóż płynąca woda pod kostką brukową wpływa bezpośrednio pomiędzy warstwę płyty fundamentowej a warstwę posadzki betonowej, czyli spod kostki trafia bezpośrednio pod posadzkę.
Dodatkowo oczywiście wchodzą w grę wszelkiego rodzaju rysy w płycie fundamentowej, otwory po ściągach, nieszczelne dylatacje konstrukcyjne, otwory technologiczne, przejścia rur, kabli, rur gazowych, światłowodów itd., itd. Także tych punktów wlewania się wody z zewnątrz do budynku jest naprawdę wiele. Zalewanie garażu wodą z wewnątrz to z kolei przecieki przez dylatacje skurczowe, dylatacje wzdłuż ścian garażu, rysy i pęknięcia płyt posadzki betonowej, odpływy liniowe, które nie są szczelne, a w związku z tym, że były zabetonowane w samej posadzce, to woda, która jest w odpływie liniowym, bezpośrednio może wpływać pod posadzkę. Woda pod posadzkę może nawet wpłynąć z nieszczelnego zbiornika na wodę, który znajduje się na terenie garażu. Część mokra i sucha podziemia budynku. Kiedy spojrzymy z góry na nasz garaż, możemy podzielić halę garażową czy też cały budynek na dwie części. Na część mokrą, czyli właśnie halę garażową, i część, która powinna być sucha, czyli klatkę schodową i windę. Stąd już tylko jeden krok do wniosku, że ściany działowe pomiędzy halą garażową a klatką schodową powinny być tak samo szczelne jak ściany zewnętrzne budynku. Jak widzimy, nie są. Poza tym ściany działowe powinny być z żelbetu, a nie z bloczka betonowego, a już tym bardziej nie z bloczka sylikatowego, ponieważ bardzo trudno jest taki mur z bloczków uszczelnić. Tutaj doskonale widać, że tynk jest całkowicie mokry. Otóż ściana była otynkowana jeszcze przed wylaniem posadzki i tynk sięga mokrej płyty fundamentowej, jest w niej zanurzony, w zasadzie jak knot w lampce benzynowej. Na ścianie żelbetowej zewnętrznej, jak i wewnętrznej proces niszczenia tynku można zatrzymać w ten sposób, że należy naciąć tynk, tak żeby przerwać łączność pomiędzy wilgotnym tynkiem zanurzonym w wodzie pod posadzką i w ten sposób przerywamy proces podciągania kapilarnego. Sposoby na walkę z wodą pod posadzką. Iniekcja styku roboczego ścian zewnętrznych budynku. Uszczelnienie dylatacji skurczowych posadzki. Nacięcie tynku, aby zatrzymać proces podciągania kapilarnego. Dotyczy ścian żelbetowych. Usunięcie zniszczonego tynku i aplikacja tynku renowacyjnego. Na rampie zamiana kostki na beton. Wykonanie izolacji pionowej na powierzchni muru z bloczków lub w skrajnych przypadkach usunięcie bloczków i wymiana ich na beton. I jeszcze ciekawy pomysł na koniec. Otóż wzdłuż ściany ze zbiornikiem albo ścian zewnętrznych można wyciąć pas posadzki i zasypać go kruszywem. Dzięki temu nie będzie widać zbierającej się wody, a woda ta będzie mogła odparowywać. Jak zatem usunąć wodę spod posadzki?
Najlepsze byłyby zmiany projektowe, to znaczy projektować tak, żeby posadzka nie była oddzielną warstwą betonu. A jeśli nie mamy na to wpływu, to w tym filmie zawarłem kilka podpowiedzi. Zapraszam również na stronę mojego bloga. Dziękuję za uwagę. Mateusz Furs, Inblock.